To już druga edycja zimowej imprezy organizowanej przez Karkonoski Park Narodowy. Tym razem chętnych na ciekawą wycieczkę po Karkonoszach było więcej niż w ubiegłym roku. Każdy z uczestników wyprawy, który chciał, otrzymywał rakiety śnieżne i mógł wybrać trudność trasy. Pomysł spodobał się jeleniogórzanom.
Karkonoski Park Narodowy drugi raz organizuje właśnie tą imprezę i jak się okazało, cieszy się ona coraz większym powodzeniem, bo dzisiaj tutaj dwie grupy, które wybierają się w teren, są całkiem liczne. Dzieci przybyło też bardzo dużo, dlatego będziemy z nimi wędrować śladami Liczyrzepy. Może uda się zobaczyć jakieś ślady zwierząt na przykład. To będzie, myślę, niemałą atrakcją dla
Lubimy się zawsze gdzieś ruszyć, a rakiety to duża atrakcja. To nie, nie codziennie można się tak wybrać. Warunki są, jak widać, dosyć dobre. Śniegu jest w bród. Jest to na pewno w ciekawy sposób przygotowane, także zebraliśmy się całą rodziną.
U nas raczej rzadko się zdarza możliwość w ogóle wędrowania na rakietach śnieżnych. Nie jest to popularne, natomiast jak jeżdżę na narty w Austrii, widziałam, że sporo osób, i to w różnym wieku, korzysta właśnie z takich wycieczek. Nawet ci nie, nie narciarze korzystają chętnie z wypraw właśnie na rakietach śnieżnych. Nigdy tego nie próbowałam, więc przywiodła mnie tu ciekawość, żeby sprawdzić, jak to jest.
Bardziej zaawansowani turyści mogli wybrać się na wyprawę na nartach skiturowych.
To są takie narty, które wyglądają jak narty zjazdowe, przynajmniej na pierwszy rzut oka, ale mają specjalne wiązania, które pozwalają nam poruszać się w terenie w taki sposób prawie jak na biegówkach, ale żeby to było możliwe, to podpina się od spodu tak zwaną fokę, czyli coś, co kiedyś było z foczym futrem, teraz jest tak ze sztucznego materiału. I działa to w ten sposób, że idąc pod górę pod włos, narta się nie ześlizguje, natomiast jeżeli chcemy zjeżdżać, to narta z włosem jedzie nam ładnie na dół. Pozwala nam to dotrzeć do najbardziej niedostępnych miejsc.
Organizatorzy nie zapomnieli też o najmłodszych, dla których przygotowano również ciekawą wycieczkę.
Taka wycieczka dla mnie to jest bardzo fajna sprawa.
Będę szła na wycieczkę karkonoską.
Fajnie tak sobie przejść, jak jest dużo śniegu?
Tak.
Z pomysłu zadowoleni byli też rodzice.
Są to przepiękne inicjatywy w takiej pogodzie, w takim śniegu. Mamy dzisiaj taką lekką odwilż, ocieplenie, ale to dla dzieci jest pogoda wspaniała wręcz.
Dzieci mają szansę zapoznać się tutaj z przyrodą troszeczkę inaczej niż, niż to wygląda, nie wiem, na, tak na co dzień z rodzicami na przykład.
Fajny pomysł?
No myślę, że świetny, dlatego tu przyjechaliśmy.
Do samodzielnych wycieczek w góry na razie raczej nie zachęcamy. W Karkonoszach panują trudne warunki.